Po raz kolejny będę brał udział w malowaniu Jaśka dla śpiocha. Jest to taki fajny formacik kwadratowy obraz. Obraz do przytulania. Jest to pewne wyzwanie i pewne szczęście, że można dzieciom, dorosłym pomagać. Ci, którzy jeszcze po prostu mają inną świadomość, że na pewno otworzą oczy, żeby te jaśki zobaczyć. Także zapraszamy ich do tego, żeby powracali jak najszybciej do zdrowia, do widzenia, do czucia, do chodzenia, do mówienia, żeby byli razem z nami. Cóż więcej robić? No, muszę się zmobilizować i malować, malować, malować. Nie tylko dla ludzi zdrowych, ale dla ludzi, których chcemy uzdrowić. Chcemy, żeby sztuka ich w jakiś sposób pomogła.